Dzień dobry. Siemasz, misiu, siema. Widzisz, taki smutny jesteś. No bardzo jestem smutny, bo wiesz, mój kolega Misiu drugi, to wiesz co, zachorował na prostatę. O, na prostatę? No ale co na prostatę? Przeziębił się? Nie, jeszcze gorzej. Zachorował na raka prostaty, nowotwór i mu wykryli badaniami. Ale to tragiczna troszeczkę sprawa, ale się nie martw, Maja, trzeba go wyleczyć. No tak, ale my się, no nie wiemy jak. No to poczekaj, no przecież ja jestem detektywem Filipem, przecież o tym wiesz. I ja potrafię wszystko odnaleźć. I ja właśnie byłem niedawno w wydawnictwie Astrum i oni wydali tam taką książkę pod tytułem Brachyterapia. Poczekaj, zaraz ci ją pokażę, tylko ty tutaj myśl, dobrze? O, to jest ta książka, ci tu podrzucam. Widzisz ją? To jest Brachyterapia, czyli po prostu napisał ją pan Lech Tkaczyk, Idzie raczek, czyli jak pokonałem chorobę prostaty. Wiesz, bo ten autor właśnie w wydawnictwie Astrum wydał tę książkę i to jest książka o tym, jak najnowocześniejszą metodą leczenia raka wyleczyć raka prostaty. I ta metoda polega na tym, wiesz, że się naświetla to miejsce zmienione chorobowo, ale nie wycina się prostaty, nie robi się resekcji, a to ma wielkie znaczenie, bo wiesz, jakie to ma znaczenie? Olbrzymie. Bo nie traci się żadnych funkcji, za które odpowiada prostata. I funkcji takich przyżyciowych, takich jak sprawność seksualna i jest się sprawnym. No naprawdę? Jest taka książka? No co ty, chyba żartujesz. No co ty, ja jestem daleki od żartów. Przecież ja muszę ci podpowiedzieć. I właśnie tu polega to na tym, że jak będziesz leczył tego raka, oczywiście nie wszystkie takie nowotwory prostaty da się wyleczyć za pomocą brachyterapii, najlepiej kiedy są we wczesnym stadium, ale nie wycinasz tego organu, nie niszczysz go, nie wyrzucasz go do kosza na śmieci, tylko go naświetlasz miejsce zmienione chorobowo za pomocą specjalnych po prostu igieł, które dobiera właśnie Pan lekarz i to jest bardzo skomplikowany trochę zabieg, bo bardzo dużo asystuje tutaj lekarzy i pomocników i nawet pan fizyk, który po prostu przygotowuje wszystko, a do tego jeszcze teraz pomaga w opracowaniu dokładnego źródła choroby sztuczna inteligencja. Słyszałeś coś o tym? Tak, tak, słyszałem o sztucznej inteligencji. To jest bardzo ciekawa sprawa, ale o tym później jeszcze mi opowiedz o tej brachyterapii. No właśnie, więc ta brachyterapia polega na tym, że po prostu igłami, nawet kilkanaście, dwadzieścia kilka igieł, naświetlamy miejsce radioaktywnie, miejsce zmienione chorobowo. Następnie niczego nie wycinamy i to miejsce zmienione chorobowo jest wypalone, prostata działa, no oczywiście jest okres rekonwalescencji, czyli ta prostata musi się trochę przypalona, naświetlona wygoić i potem jesteś całkowicie sprawny, bracie, czy ty to rozumiesz? Możesz spać z żoną i tak dalej. Wiesz co, Filip, to ja muszę temu koledze wszystko to, co ty do mnie mówisz, opowiedzieć. Czyli jeszcze raz. I co dalej o tym sądzisz? No, sądzę to, że każdy mężczyzna ma prostatę. I każdy mężczyzna powinien taką książkę mieć w domu i żeby wiedzieć, jak dbać o tą prostatę, bo w tej książce, jeszcze ci zapomniałem powiedzieć, są wszystkie metody dbałości o prostatę. Jak się badać, jaki jest PSA, jak się bada taki wskaźnik PSA, który wskazuje na tym, czy jest miejsce zmienione chorobowo w prostacie, czy nie ma, czy prostata jest chora, czy nie. I następnie jest jadłospis, jak się odżywiać, żeby ta prostata działała i była sprawna, i była zdrowa, i cały organizm, żeby był zdrowy. Także to jest wspaniała sprawa, misiu. No właśnie i tę książkę uważam, że każdy powinien na półce mieć mężczyzna. Ale jeszcze podpowiem, że też powinna o to zadbać każda kobieta, bo przecież ten mężczyzna, jak jest z kobietą, no to są razem i jak on jest sprawny we wszystkim, to ci potem seksualnie, to znaczy, że wszystko jest w rodzinie w porządku i że wszystko jest dobrze, bo współżycie seksualne jest bardzo ważne w życiu człowieka i że jest się całkowicie po prostu praktycznie po tym zabiegu zdrowym, czyli rak prostaty jest wyleczony, jest zaleczony, nie ma go, następnie masz prostatę całą, jesteś zdrowy, pełnosprawny i fajno, fajno jest i tylko jeździsz potem na kontrolne badania i w tej książce to wszystko jest, czyli kobiety powinny też tę książkę swoim mężczyznom kupić i trzymać ją w domu i kazać im czytać jak Biblię codziennie.
Żeby ją stosowali. A mężczyźni, jak wiesz,
No właśnie, bo ten mój kolega to wcale nie chodził do lekarza. Uważał, że on jest ciągle zdrowy. Nie badał prostatę, sikał często, miał taki często mocz, coś tam się ciągle go bolało, a dopiero potem jak mu się ten mocz zatrzymał, to poleciał do lekarza, ale to już było późno i trzeba było coś z tym zrobić. No ale na szczęście, wiesz, to ja mu teraz szybko powiem o tej brachyterapii. No to dobrze, to mi opowiesz, jak to się wszystko udało. I jest wiele takich ośrodków onkologicznych, które już stosują brachyterapię. Jednym z nich jest właśnie Centralny Ośrodek Onkologiczny we Wrocławiu na ulicy Hirszfelda i tam jest oddział właśnie radiologii i leczenia
brachyterapii.
No to dziękuję ci, Filipie.
No widzisz, jak ja ci pomogłem, to powiedz temu koledze, że będzie wszystko dobrze, żeby natychmiast się tam udał i umówił się na wizytę, zrobił badania, poddał się brachyterapii i na pewno prostatę będzie miał zdrową. To ja lecę jeszcze raz, obejrzyj sobie, misiu, tę książkę, pokazuję ci ją.
Zapomniałem zapytać, gdzie można kupić tę książkę?
No przecież książkę można kupić w wydawnictwie Astrum. Podaję ci adres www.wydawnictwo-astrum.pl i w księgarni wydawnictwa Astrum napiszesz do nich na maila handlowy@astrum.wroc.pl albo kupisz w hurtowni i księgarniach całej Polski. Ale najlepiej to po prostu sobie zamów u nich, oni mają tę książkę i pan Lech Tkaczyk na pewno będzie zadowolony, że tę książkę będziesz miał i dasz koledze i innym polecisz i wtedy wszyscy mężczyźni, by pan Lech Tkaczyk chciał, autor, żeby wszyscy mężczyźni przeczytali tę książkę, poddali się leczeniu i wszyscy byli zdrowi i chodzili na kontrolne badania. No to taką właśnie mam prośbę do ciebie, drogi misiu.
No dobrze, kolego, dobrze. To ja wszystko to, co do mnie powiedziałeś, powtórzę i myślę, że wszystko się uda. To trzymaj się, bucka ci dam, bucek. Pa, pa!